Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku kolor zielony. Kolor zielony nie jest ulubionym kolorem kobiet. Osoby, które oglądały mój filmik o stylizacjach z Instagrama, już widziały tą koszulę zieloną. Ona pięknie współgra ze spódnicą czarną lub ze spodniami czarnymi. No ale przecież jest jeszcze lato, więc można tą zieloną koszulę założyć do białego koloru, który wiąże się stricte z latem. Założyłam krótkie spodenki letnie i obojętnie, czy założymy klapeczki, czy założymy sneakersy, czy założymy trampki, wyglądamy bardzo dobrze. Nie zapominajmy podnieść rękawów lub w ogóle podwinąć. Będziemy wyglądały jeszcze bardziej w stylu wakacyjnym, jeżeli te rękawy podwiniemy fantazyjnie ponad łokieć. Oczywiście trzeba to zrobić ładnie i wtedy wyglądamy niezwykle na luzie. Tak jak powiedziałam, czy klapki, czy sneakersy białe, czy trampki białe, wszystko jedno, biały z zielonym pięknie współgra. Ale powoli, powoli zbliża się jesień, więc to nasze ubranie trzeba troszeczkę przetransponować na jesienne klimaty, czyli na dni troszeczkę chłodniejsze. Zimne poranki, a w ciągu dnia jeszcze będzie gorąco, więc tu najlepiej ubierać się na cebulkę, jak się mówiło za moich czasów, a w dzisiejszych czasach mówi się warstwowo. Spróbujmy obudować ten zielony kolor tak, żeby można było nosić go na przełomie tego okresu wczesnej jesieni. Oczywiście ta koszula nadaje się jako element całoroczny i obojętnie, czy założymy do cienkich spodni, czy do grubych spodni, ta koszula idealnie się nadaje. Ale przymierzajmy. Założyłam z letnią, piękną spódnicą z kieszonkami. Jest to niezwykle piękna, elegancka spódnica, przy czym pamiętajmy, że duże wzory przy niskim wzroście, tak jak mój, i gdybym jeszcze była korpulentna, no może niekoniecznie. Ale że te duże wzory są tylko w dolnej części, więc górę możemy założyć jednokolorową i wtedy nie robimy sobie wielkiej krzywdy. Tak powiem mało profesjonalnie, małej krzywdy. I ostatnio widziałam pięknie wystylizowaną dziewczynę w pięknej sukience, wprawdzie z poliestru, która dyndał taki oto sznureczek w tym miejscu przy gołym ramieniu.
Tak jak już mówiłam wielokrotnie w moich filmikach, elegancka kobieta zawsze, ale to zawsze przegląda się w lustrze, więc pamiętajmy, panie, takie wszystkie elementy przed wyjściem z domu musimy się obejrzeć całe z góry na dół, żeby potem nie wisiał taki właśnie oto element przy gołych, dodatkowo gołych ramionach. Więc mamy zieloną bluzeczkę i piękną spódniczkę, która ma dokładnie te same kolory co bluzka. Oczywiście możemy zostać tak, ale spróbujmy dołożyć pasek i zobaczcie, panie, robi się niezwykle elegancko, a jest tu tylko dołożony wyłącznie pasek. Troszeczkę z góry otworzę guziczek, aby wydłużyć się. Przy moim wzroście jest to bardzo ważne. Wydłużamy się optycznie, brzydko powiem, czym się da. Spróbujmy jeszcze postawić kołnierzyk, żeby było jeszcze bardziej elegancko. I proszę bardzo, wydaje mi się, że jest bardzo ładnie. Dołożę elegancko małą torebeczkę, bo torebeczek w kolorze zielonym mam tylko 3, więc akurat ta posłuży mi do tej stylizacji, bo po prostu moim zdaniem pasuje, ponieważ to są tylko i wyłącznie moje sugestie. Ja nie jestem stylistką, ale wydaje mi się, że z tą torebeczką ta stylizacja jest idealna. Bez zadęcia, bez przebierania się, jesteśmy ubrane wygodnie. Bo czasami słyszę, że albo mnie się nie chce, albo po co, ja idę tylko na zakupy, to po co mam wyglądać? Pamiętajmy, panie, że elegancka kobieta w stylu francuskim, elegancka kobieta w stylu włoskim nigdy, ale to nigdy nie wychodzi w wyciągniętym podkoszulku po świeże bułeczki. Zawsze, ale to zawsze, zwłaszcza te panie eleganckie, musimy to rozdzielić, nawet wychodząc do sklepu, są zawsze bardzo ładnie, a przynajmniej czysto i schludnie ubrane. O, i wyglądamy w ten sposób. Wydaje mi się, że jest bardzo ładnie, bez zadęcia, bardzo wygodnie. Pamiętajmy, panie, bardzo wygodnie. Naprawdę nie możemy już narzekać, że jest nam niewygodnie. No, przepraszam, koszula i spódniczka, no jest wygodnie. I założyłam spodnie lniane, obojętnie czy zostaniemy w klapeczkach, czy zostaniemy w białych sneakersach, czy w trampeczkach, świetnie wyglądamy. Do podkreślenia talii pasek w kolorze zielonym i uważam, że stylizacja jest piękna, po prostu piękna, niezwykle szlachetna.
Elegancka, mieszcząca się w stylu white luxury czy w stylu old money. Dołożę tą torebeczkę, taką na luzie i zobaczcie panie, znów wyglądamy fantastycznie, bez zadęcia. Jak powiedziałam na wstępie, musimy ubierać się warstwowo, więc możemy założyć kardigan w stylu preppystyle, czyli takim stylu szkolnym, w stylu studenckim. I proszę bardzo, wyglądamy fantastycznie, ponieważ zielony z granatem pięknie współgra, a jesteśmy niezwykle eleganckimi kobietami. Spodnie białe lejące z lnu, letnie spodnie na wrzesień się jeszcze nadają i na ramiona narzucamy sweterek. Przypuśćmy, kiedy jest poranek czy wieczór, możemy równie dobrze zarzucić go. W ten sposób nie musimy zakładać na ręce. Możemy również go założyć po prostu nonszalancko, spinając tylko guziczki w ten sposób i jesteśmy na luzie, jesteśmy ubrane warstwowo. Mnie się ta stylizacja również bardzo podoba, ponieważ zielony z białym wygląda niezwykle szlachetnie. Ale możemy również tą koszulę założyć na wyjście wieczorne. I zobaczcie panie, założyłam wieczorowe spodnie od garnituru damskiego, buty na obcasie, obojętnie czy będą to czarne czy zielone, w tym przypadku mam ciemnozielone, może nie stricte pod kolor bluzki, ale to jest tylko do demonstracji, lub eleganckie na płaskim obcasie wyjściowe. To już tylko od nas zależy, jakie buty lubimy i wyglądamy niezwykle elegancko. Pasek do podkreślenia talii, czy będzie zielony przedłużeniem koszulki, czy będzie, przypuśćmy, w kremowym kolorze do spodni, to już tylko zależy od nas, jakie akcesorium mamy i w czym lepiej się czujemy. Zarzucam żakiet w stylu lat 80. Wyglądam moim zdaniem perfekcyjnie, cudownie, fantastycznie, znów podkreślam, niezwykle elegancko i obojętnie czy pójdziemy tak do opery, do teatru, czy na kolację, wyglądamy fantastycznie. Równie dobrze możemy iść i na chrzciny, i na ślub, gdzie tam jesteśmy, gdzie potrzebujemy wyjść w miejsce, gdzie będziemy elegancko ubrane. Przy czym pamiętajmy, panie, że czasami jest tak, że nie chcemy się ubrać elegancko, ponieważ wiemy, że osoby, które będą na powiedzmy, że na tym spotkaniu nie ubiorą się elegancko. Nie, nie, panie. To jest błędne podejście, ja też tak mam. Też tak mam, też się na tym łapię, ale nie. Jeżeli my ubieramy się elegancko, to my szanujemy siebie, a także i osoby, do których przychodzimy i również wszystkich innych ludzi wokół nas. Nasze ubranie to jest szacunek okazany nam samym, a także i wszystkim ludziom na tym świecie. Więc nie zapominajmy o tym, że nie musimy się dostosowywać do całości, bo to nie jest równoznaczne z tym, że większość ma rację. Bo jeżeli większość idiotów będzie skakała w przepaść, to znaczy się, że my też musimy, ponieważ większość idiotów to robi. No właśnie, wydaje mi się, że nie. I nie tylko to jest moje zdanie, ale również i wielu stylistów. Ubieramy się zawsze elegancko, aby podnieść poziom, nie obniżyć. Tak jak teraz się obniża poziom potarganymi ubraniami, niechlujnymi ubraniami, niewyprasowanymi ubraniami, nieprzyciętymi ubraniami, niedopasowanymi poliestrami i wszystkim tam innym. Obniża się loty. My starajmy się być wyjątkowymi kobietami, eleganckimi kobietami, ekskluzywnymi kobietami i podnośmy poziom szarzyzny na poziom high fashion. Przypuśćmy, jeżeli chodzi w tym przypadku o modę. Dołożę torebkę i czy będzie to kopertowa, przypuśćmy torebka w kolorze nude i tak będziemy wyglądały genialnie. Czy będzie to torebka w ciemnym kolorze do butów i tak wyglądamy genialnie. To tylko od nas zależy, czy chcemy być kobietami eleganckimi i czy my chcemy podnosić poziom naszego towarzystwa i naszego środowiska. Więc jak Państwo widzicie, kolor zielony pięknie wygląda z czysto białym, takim wręcz śnieżno-białym i również pięknie wygląda z kremem czy śmietanką. No to przymierzamy dalej. Zwykłe spodnie, supermodne jeansy, tak zwane kuloty. Tyle, że to jest modna wersja kulotów, czyli rozszerzane na dole. Dołożyłam paseczek i nie dość, że się odmłodziłam, mój wygląd, mój look jest dużo młodszy, ponieważ te spodnie są w modnym kroju, są dopasowane. One powinny być krótsze, jak już to wielokrotnie powtarzałam, tyle, że przy moim wzroście są Długie i być może dobrze, że są długie, bo wtedy mnie nie skracają optycznie, czyli krótkie spodnie mnie nie skracają. I wyglądamy również fenomenalnie na luzie. Możemy spacerować, zwiedzać, a równie dobrze możemy iść do pracy. Spodnie są troszeczkę grubsze, więc powiedzmy, że na jesienne, słoneczne dni idealnie pasują. Ale przypuśćmy, robi się troszkę chłodniej, to co zarzucimy? Już grubszy jesienny żakiecik z grubego materiału w kolorze granatowym, ponieważ wydaje mi się, że ten kolor zielony będzie fantastycznie współgrał z granatem. I niestety przy moim wzroście powinien być troszeczkę krótszy ten żakiecik, ale no niestety nie mam, ponieważ firmy szyją albo oversize'owe żakiety, albo na wysokie dziewczyny, więc musiałabym szyć na miarę, żeby był idealny. Ale to jest tylko do demonstracji. Biały, granatowy i zielony wyglądamy fenomenalnie, bez zadęcia, a niezwykle elegancko. Mam nadzieję, że powoli przekonujecie się, panie, do zielonego. I nie mówię tutaj o total looku zielonym, ale przynajmniej o jednym elemencie. Z dobrego materiału, dobrze uszyty, mądrze uszyty i pasujący do naszej sylwetki. No spróbujmy jeszcze z innymi elementami garderoby. Zwykła spódnica w stylu marynistycznym, którą już panie wielokrotnie widziałyście. W tej wersji wygląda już bardzo dobrze, ale dorzućmy paseczek. I proszę bardzo, zobaczcie panie, znów zwykła, prosta stylizacja składająca się tylko z koszuli i spódnicy i wyglądamy fenomenalnie. Obojętnie, czy założymy buty na płaskim obcasie, czyli baleriny, lofersy, czy jakieś sandałki, czy zwykłe białe trampki, wyglądamy i tak fantastycznie. W ten sposób możemy założyć, takie buty możemy założyć, jeżeli przypuśćmy idziemy na zwiedzanie miasta. Równie dobrze takie białe sneakersy <laughs> możemy założyć, kiedy idziemy na uczelnię. Jeżeli nie musimy mieć eleganckich, formalnych butów, które zamkną tą stylizację i sprawią, że będzie elegancka, no to po prostu dzisiaj potrzebujemy mieć płaskie obuwie, sneakersy zakładamy. Czasami musimy iść na ustępstwo i na przykład założyć te trampki, przypuśćmy do szkoły czy na uczelnię, no bo po prostu wiemy, że będziemy wiele godzin chodzić lub siedzieć i będzie nam niewygodnie. Ale żeby zakończyć tą stylizację, dobrze byłoby wybrać buty, które faktycznie Jakby to, tak jak powiedziałam, zakończą tą stylizację. Będzie jakaś kontynuacja. Tu zielony, przypuśćmy tutaj zielony, czy w kolorze naturalnym, czy sandałki w białym kolorze, czy sandałki w zielonym kolorze, czy klapeczki białe. Coś, co będzie sprawiało, że nasza stylizacja będzie wykończona. Tak jak już mówiłam wielokrotnie w filmikach, nie zabijajmy stylizacji. Bo jeżeli nawet założymy te trampki białe, to nie wygląda to źle, bo jest kontynuacja. Pomimo, że tu jest elegancka koszula, to mimo wszystko tu jest białe, tu jest białe, jakoś to wygląda. Nie ma perfekcji, ale nie jest tragicznie. Ale jeżeli byśmy założyły ciężkie buciory, proszę bardzo, założyłam czarne lofersy, no nie przypiął, ni dopiął. Jeżeli byśmy założyły przynajmniej zielone lofersy i proszę zobaczcie, panie, założyłam zielone lofersy, wyglądamy bardzo dobrze. Bawmy się stylizacjami, ale co najważniejsze, zakładając rano ubrania, miejmy świadomość, co chcemy osiągnąć, jak chcemy wyglądać i co chcemy przekazać. Już to też mówiłam wielokrotnie w filmikach. Nie możemy zakładać byle czego. Jeżeli w życiu masz pewne zasady, to czemu ubierając rano, stylizując się rano, czy w ogóle wkładając ubrania rano, kompletnie nie zastanawiasz się, jak chcesz się dzisiaj zaprezentować? No właśnie, to jest przedziwne, że kompletnie wszystko chcemy mieć pod kontrolą w życiu, a kiedy zakładamy ciuchy, to wyglądamy, jakbyśmy kompletnie, całkowicie żyły w chaosie i nie panowały nad naszym życiem. Tak wygląda, jeżeli zakładamy byle co, to tak wyglądamy, jakbyśmy żyły w chaosie. Osoba, która jest wystylizowana, wygląda na osobę poukładaną. A czy ona taka jest, czy nie, to już tylko wie sama właścicielka tych ciuchów. No właśnie, musimy więcej zwracać uwagi na to, jak chcemy być postrzegane. Dobra, zakładamy inną spódniczkę. Biała, super modna spódnica, czyli z zakładkami w stylu marynistycznym. Wszystkie pliski, zakładki będą w tym sezonie modne, więc bez problemu możemy założyć. Tu jest niestety mały problem, bo jest fajnie. Powiem brzydko, jest fajnie, ale mnie tutaj coś brakuje.
Tyle, że to nie jest spódnica stricte w pasie, tylko jest troszeczkę spódnicą obniżoną, która się zatrzymuje na biodrach. I co tu zrobić? Pasek, ten pasek nie za bardzo, ponieważ nie ma szlufek. Nie ma szlufek, nie wygląda to źle, ale nie ma szlufek, więc no wygląda to tak. Nie jest źle, jest fajnie, nie jest źle. Nawet bym powiedziała, że jest bardzo fajnie. I obojętnie, czy założymy lofersy, czy założymy klapeczki, i tak wyglądamy fenomenalnie. Ale spróbujmy coś jeszcze zrobić. Wprawdzie jest trochę dziwny, ale posłuży nam za przykład. Elegancka pasek pluszowy, kupiony wieki temu chyba w Mango. Taki styl bohemy. Trochę style pomieszane, tu marynistyczny, tu bohema, tu quiet luxury, ale dlaczego nie? Możemy się pobawić. I właśnie o to mi chodzi, panie, żeby gdyby tu była szarfa, szal, szaliczek w kolorze zielonym, to wtedy można by obejść ten problem, że nasza, przypuśćmy, spódniczka czy nasze spodnie nie mają szlufek. I nie można założyć faktycznie paska, no bo to pasek ciągle ruszałby się, zmieniał kształt i tak dalej. Więc przypuśćmy, wykorzystajmy szarfę, szal lub apaszkę i problem rozwiązany. I wyglądamy bardzo dobrze, wyglądamy niezwykle elegancko, bez wielkich nakładów finansowych. Po prostu używamy tego, co mamy w domu. Czy założymy pełne buty, czy założymy klapeczki i tak wyglądamy fenomenalnie. Bardzo dobrze by było, gdybyśmy założyły, no przypuśćmy, letnie espadryle na obcasie i będziemy wyglądały fenomenalnie, ponieważ tutaj te espadryle i ten paseczek w stylu bohemy fantastycznie ze sobą współgrają. I co najważniejsze, cały czas pracujemy tylko z rzeczami, z ubraniami, które mamy w domu. Jak już mówiłam wielokrotnie, kuloty nie są super pochlebnym ubraniem, tak bym powiedziała, dla naszej figury. Bo jeżeli ktoś jest niski, tak jak ja, no to może to sprawić, że się skróci, a zwłaszcza te tutaj takie szerokie mogą sprawić, że będziemy wyglądały na niższe. Ale można to obejść, nie wybierając poliestrów i bardzo tandetnych materiałów.
Tylko zamienić, przypuśćmy tak jak w tej wersji, na bawełnę. W dodatku jeszcze, jak już to mówiłam wielokrotnie, przepiękną bawełnę. W dodatku jeszcze tutaj z aplikacjami. Przepiękne spodnie. Tutaj znów jest problem, że nie mamy szlufek, więc musi zostać tak jak jest. Ale spróbujmy z tym paseczkiem. I zobaczcie Panie, jak się pięknie, szlachetnie zrobiło, chociaż mamy koszulę i kuloty, które nie są zbyt pochlebne dla niektórych sylwetek. Pamiętajmy o tym, że kuloty są wymagające, chociaż, jak już powiedziałam w swoich filmikach, chodzą w kulotach wszyscy, od najmłodszych do najstarszych. Popatrzmy, jak je po prostu fajnie wystylizować. Wydaje mi się, że jest to fantastyczna, pełna stylizacja. Czy założymy letnie klapeczki, wyglądamy fenomenalnie. A spróbujmy założyć buty eleganckie. No i proszę bardzo, ocencie panie, czy można w takich kulotach wyjść nawet na popołudniowego drinka. Wydaje mi się, że bez problemu. A dlaczego? Dlatego, że są z bardzo dobrego materiału, bardzo dobrze uszyte, a przede wszystkim są ciekawie uszyte. Jest ciekawa wstawka, niezwykle dodająca kobiecości i lekkości. Ta sama koszula, pięknie podkreślony fantazyjny pas. Jesteśmy kobietami eleganckimi, ale też troszeczkę szalonymi, bo ta szarfa, ten pas nie jest stricte taki sztampowy, nie jest twardy, jest po prostu, pokazuje, że mamy troszeczkę duszy artystycznej, duszy troszeczkę bohemy. To rzućmy coś na ramiona, bo przecież może się zrobić chłodno. A jeżeli zrobi się troszeczkę chłodno, czyż nie możemy narzucić białego sweterka? Wyglądamy pięknie i świeżo. Nie zapominajmy, panie, o tym, że biały kolor odświeża, a przede wszystkim, jak panie widzicie, łączy się prawie z każdym kolorem, a tak naprawdę to z każdym. Każde połączenie koloru jakiegokolwiek z białym wygląda fenomenalnie, tylko musimy troszeczkę bardziej popracować nad dodatkami, aby ta stylizacja była zakończona. Bo tak jak już mówiłam i nie chcę się powtarzać, często wkładamy poszczególne elementy garderoby, ale one nie są ze sobą połączone. Więc nie zapominajmy, że wszystko musimy robić z głową. I tutaj wersja ze zwykłymi, klasycznymi jeansami.
Tak wygląda. Nie jest źle. Obojętnie, czy założymy zielone lofersy, czy czarne, jest fajnie, jest przyzwoicie. Zamieniłam zielony pasek na czarny pasek. Nie wiem, czemu tutaj mi to bardziej współgra, ten czarny. Jeżeli lubimy chodzić bez zadęcia, to jest to alternatywa dla tak zwanych wyciągniętych, workowatych dresów. A dokładnie brzydko mówić dres. Bo dres jest tylko i wyłącznie strojem na siłownię. Pamiętajmy, panie, ewentualnie strojem do jakiejś aktywności sportowej. Po to był wymyślony. A że teraz wchodzi na salony, to tylko dlatego, że firmy chcą po prostu sprzedawać więcej i więcej i więcej. Dresy weszły na salonach, jednakże elegancka kobieta nigdy nie założy dresu, jeżeli nie jest w trakcie aktywności sportowej. Więc koszula, elegancka koszula plus dżinsy jest to świetna alternatywa dla wyciągniętego dresu. No to spróbujmy torebkę założyć. Czy będzie to taka młodzieżowa torebka w kolorze zielonym? To już tylko od nas zależy, fajnie to wygląda. Ale to będzie, powiedzmy, że z tej strony ten zielony look. No a ten czarny look? No to spróbujmy z czarną torebką. Z czarną torebką taką na luzie do jeansów wygląda w ten sposób i również wyglądamy fajnie. Przy czym cały czas podkreślam, jesteśmy ubrane schludnie i prosto, ale elegancko. Koszula i dżinsy. To rzućmy płaszczyk, no bo przecież w jesienne dni może być już chłodniej. Ja tutaj mam taki czarny trenczyk, który, jak już mówiłam w filmiku, jak już mówiłam na początku filmiku, ta zieleń z czarnym również bardzo fajnie współgra. I klasyczny trenczyk w kolorze czarnym. I proszę bardzo, jesteśmy elegancko ubrane, mamy tylko koszulę, dżinsy i trenczyk, torba, torebka i jesteśmy eleganckie, a przede wszystkim jest nam niezwykle wygodnie, ponieważ mamy buty wygodne, spodnie wygodne, trenczyk wygodny, torebka również wygodna, bo jest torebką materiałową. Mam nadzieję, że się Paniom spodobała taka zabawa ze stylizacją. Mam nadzieję, że się Paniom spodobał kolor zielony. Zachęciłam Panie do noszenia koloru zielonego, chociaż tak jak mówię, nie jest to mój ulubiony kolor, ale jak już pokazałam w tym filmiku, z białym kolorem, z białymi ubraniami wygląda niezwykle elegancko i niezwykle szlachetnie.
Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za komentarze i piszcie Panie również w komentarzach, jakie są Wasze przygody, opowiem tak, przygody czy historie z zielonym kolorem.